Siemano, prosto z Manchesteru. Bruno Fernandes nauczył się wykonywać rzuty rożne i mamy tego efekty. Manchester United pokonuje Ipswich Town trzy do dwóch po pełnym emocji meczu, po którym naprawdę ja uważam, że drużyna Czerwonych Diabłów nie zasługuje na jakąś wielką krytykę, a trzeba ich pochwalić. Zapraszam na odcinek. Żeby nie być tutaj gołosłownym na temat Bruno Fernandesa, ostatnie mecze, sześć bramek pada po stałych fragmentach wykonywanych właśnie przez Bruno. Naprawdę wielkie brawa. I jego rzuty rożne zdecydowanie się poprawiły, bo mamy efekty tego, że on wreszcie dokopuje tam, gdzie powinien. Że ta piłka nie zatrzymuje się na pierwszym, lepszym piłkarzu drużyny przeciwnej. Ale idąc po kolei, tak jak mówię, moim zdaniem krytyka wobec drużyny Manchester United powinna się zmienić. Nie powinno tego być, że my po takim meczu grillujemy naszych piłkarzy. Oczywiście, ja też będę krytykował co po niektórych, co po niektóre zagrania i decyzje, natomiast ogólnie, jeżeli chodzi o sam mecz, ja jestem zadowolony. Grając w osłabieniu, będąc zdecydowanie w takim dołku, wyciągnęliśmy zwycięstwo, dowieźliśmy je do końca i to my mamy trzy punkty. Także finalnie nie jest do końca tak źle. Oczywiście słabe jest to, że straciliśmy matematyczne szanse na mistrzostwo i nie uda nam się niestety już wyprzedzić Liverpoolu, ale wciąż możemy skończyć na drugim miejscu w lidze, także panowie, pora dużo mocniej wziąć się do roboty. A tak na serio to wiadomo, że ten mecz nie był idealny. Zaczął się dla nas absolutnie tragicznie, bo chyba nikt nie spodziewał się czegoś takiego. Sytuacja Patryka Dorgu, w ogóle jego cały występ to jest po prostu koszmar. To jest naprawdę występ taki z najgorszych koszmarów, jakie może sobie piłkarz wyobrazić. Zagranie na samym początku, gdzie leci ta kozłująca piłka i on podaje do Andre Onany, nie zdając sobie praktycznie sprawy, w którym miejscu Onana jest. To jest kryminał, to jest poziom naprawdę amatorski, ale tutaj cała wina nie może spaść tylko na naszego Wikinga z Netflixa. Tutaj zdecydowanie bura należy się również Andre Onanie, bo on ze swoim doświadczeniem, nie jest to piłkarz już najmłodszy, jest to bramkarz, który grał w różnych ligach, na różnych poziomach i powinien wiedzieć, jak w takiej sytuacji się zachowywać. Dorgu nie patrzył na niego. On biegł po prostu, patrząc praktycznie cały czas na piłkę i podał w ciemno. Onana musi widzieć, że to Dorgu będzie pierwszy i on swoim ustawieniem powinien umożliwić mu dobre, komfortowe podanie, żeby tą sytuację zamknąć, wyczyścić, bo ona nie była wcale groźna. Jak się temu przyjrzymy, Manchester United miał ją pod kontrolą. Niestety kombinacja tych wszystkich zdarzeń zaważyła na tym, że dostajemy w czapkę już na samym początku gry i Philogene zdobywa gola. Potem nam strzeli drugiego, ale to za chwilę sobie przejdziemy. No i niestety koszmar się rozpoczął.
Ale zanim doszło do tej takiej akcji, która zdefiniowała cały ten mecz, Manchester United wziął się do roboty. I nawet ten Dorgu, bo jak spojrzeć tylko na jego taką grę pomiędzy tymi wydarzeniami czarnymi, to to wyglądało jako tako. To naprawdę ta lewa strona żyła. Ta współpraca między Dorgu, Garnacho, Lenym Yoro, do tego Fernandes, bardzo fajnie to wyglądało, obiecująco. Garnacho dryblował, starał się utrzymywać piłkę, był faulowany kilka razy. I to są te pozytywy. Oczywiście to nie jest wielką sztuką dać się sfaulować, ale utrzymać piłkę, nie stracić jej, a wywalczyć rzut wolny, to jest sztuka. I Garnacho to potrafi. I dlatego ja uważam, cały czas ja o tym mówię w kółko. Wy możecie tutaj myśleć, że ja tego Garnacho absolutnie uwielbiam. Ale nawet Ruben Amorim powiedział, że to jest prawdopodobnie jedyny piłkarz obecnie w składzie, który potrafi grać jeden na jeden. A takich piłkarzy trzeba mieć w drużynie i umówmy się, fani takich właśnie piłkarzy kochają. Każdy z nas lubi dryblerów, każdy lubi, jak piłkarz potrafi zamieszać i tak dalej. To wzbudza takie pozytywne emocje. Ale ogólnie ta lewa strona fajnie wyglądała i widać było, że wszystkie akcje idą t- tamtą stroną. No bo niestety prawa nie żyje. W kontraście do tego prawej strony nie ma. Widać, jak bardzo brakuje Amada Diallo. Sam Diogo Dalot tam nie daje absolutnie nic. Była jedna taka sytuacja już na samym początku, kiedy zawinął on ze skrzydła, podał prosto bodajże do Delapa na piękny kontratak dla Ipswich. Całe szczęście tam obrońcy się wykazali. W ogóle nasza obrona naprawdę fajnie się spisywała. Mimo utraty tych bramek, to naprawdę De Ligt, Maguire, Yoro naprawdę stworzyli takie trio, z którego możemy być zadowoleni. I ja mam nadzieję, że to będzie kontynuowane. Szczególnie obecność Lenego Yoro, który naprawdę fajnie się prezentował. Widać było, że coraz tak pewniej siebie rozgrywał tą piłkę. Ta jedna akcja, gdzie tam przy linii końcowej zmieszał obrońców, naprawdę widać, że w tym chłopaku coś jest. I ja uważam, że Amorim powinien z tego korzystać. Ale jest sytuacja, faul, rzut wolny, dogranie Bruno Fernandesza, świetna piłka, w ogóle to dośrodkowanie, mega ciężkie do bronienia i naprawdę tam, nie wiem, czy to Højlund się przestraszył, czy on cwaniacko uniknął tej piłki, ale odbija się to od kapitana na Ipswich i mamy wyrównanie, mamy jeden jeden, wracamy jakby do gry, wiecie, napędzamy się. Widać było, że tym piłkarzom się chce i że oni będą coraz lepiej wyglądać z biegiem gry, że to wszystko zacznie nam się zazębiać. Potem kolejna sytuacja, mamy rzut rożny, idzie dośrodkowanie. Widać, że jest jakiś pomysł na to rozegranie. Uderza Harry Maguire tam głową, takie głębokie dośrodkowanie Bruno Fernandesza.
Widać, że te stałe fragmenty gry zaczyna być jakiś pomysł na to wszystko. A patrząc na naszą drużynę, my powinniśmy sobie radzić w tym dobrze, mając Maguire'a, De Ligta, Hojlunda, Zirkzee. My mamy kim tam pograć w tym powietrzu i ja uważam, że to powinna być nasza mocna strona, a to była nasza absolutnie pięta achillesowa. Także brawa dla Bruno, że on chyba wreszcie zrozumiał, że musi przyłożyć się do tego wszystkiego. I przyłożył się, bo kolejny rzut rożny przynosi nam sytuację bramkową, w której Matthijs de Ligt świetnie się znajduje, jak taki naprawdę napaścior, wykańcza tą sytuację. I tutaj przy tej akcji trzeba pochwalić Diogo Dalota, który świetnie powalczył, tak ze wślizgu uderzył w stronę bramki, dał po prostu możliwość wykazać się błędnie bramkarzowi i to nam się udało. I mamy dwa jeden, wchodzimy na takie fajne naprawdę obroty i nagle bach, nagle głupie zachowanie Patryka Dorgu, bo umówmy się, to był bardzo głupi atak. Hutchinson kończy z kontuzją ostatecznie, bo on nie bezpośrednio po tym, mimo że był długo opatrywany, to schodzi w drugiej połowie, ewidentnie mu doskwiera ten atak, ale umówmy się, to jest absolutna czerwona kartka, to jest brutalne wejście. I wiadomo, Dorgu pewnie nie chciał zrobić krzywdy Hutchinsonowi, ale głupie, bezmyślne wejście. Ja mam wrażenie, że to było takie trochę przemotywowanie po tym pierwszym błędzie do spóły z Onaną i Dorgu po prostu na takiej ambicji, na takim takiej agresji poszedł, żeby tą piłkę wywalczyć. No niestety nie udało się, słuszna czerwona kartka, nie ma tutaj co dyskutować. No i niestety kończymy w sytuacji, gdzie gramy w dziesięciu, a jest jeszcze pierwsza połowa. Mamy dwa jeden, mamy fajny wynik, ale robi się niebezpiecznie. No bo to zawsze się dzieje coś. Utrata piłkarza to powoduje takie ups, jesteśmy w dupie, a przeciwnik sobie myśli, jedziemy z nimi. No i jeszcze zdarzenie, które się stało dosłownie za chwilę, czyli zmiana, jaką zrobił Ruben Amorim, naprawdę mnie wyrwało z butów. Mnie wyrwało z butów, jak na to patrzyłem. Patrzyłem w telewizji, od razu mówię, ja nie byłem na tym meczu, oglądałem go w domu, także wiecie, jakby wszystkie to powtórki i tak dalej, ja nie muszę sobie tego przypominać, bo miałem to jakby na bieżąco. Schodzi Alejandro Garnacho, wchodzi Nasser Mazraoui. I ja rozumiem w pełni wzmocnienie defensywy i tak dalej. Amorim chce się trzymać tego systemu, nie chciał przejść na czwórkę, ja to jestem w stanie zrozumieć. On chce grać taką piątką w fazie obronnej z tyłu i ja to szanuję, ja to rozumiem. Ale kurwa jego mać, dlaczego Garnacho? Co przemawiało za tym, żeby zatrzymać Rasmusa Hojlunda? Ja rozumiem, jak my byśmy kierowali z obrony długie piłki, żeby on się utrzymał i tak dalej, to on w teorii ma do tego warunki. Ale wiemy, że on nie potrafi tak grać. A Garnacho to byłby jedyny piłkarz, który dałby nam możliwość poważnych kontrataków.
Oczywiście ostatecznie wyszło na Amorima, bo my wygrywamy, ale naprawdę ta zmiana to jest taktyczny, moim zdaniem, sabotaż. Ja o tym pisałem na grupę, jak rozmawiałem z ludźmi, to naprawdę jest nie do obronienia, nie do wytłumaczenia. Oczywiście Amorim się wybroni, no bo mecz ostatecznie kończy się tym, że my mamy trzy punkty i te wszystkie zmiany przyniosły efekt taki, że my wygraną osiągnęliśmy, ale no naprawdę niezrozumiałe i ja rozumiem w pełni Garnacho, który był wkurzony, który zszedł, nie, nie, nie podoba mi się to, że zszedł do szatni i tak dalej. Amorim ponoć z nim porozmawiał, Garnacho na social mediach wrzucił tą, to zdjęcie, gdy schodził, gdzie się tam trzymał za twarz. Ale potem, jak już się pojawiło to, że Amorim z nim pogada, to za jakiś czas pojawiło się zdjęcie, że, że wygraliśmy i tak dalej, że brawa dla zespołu. Także myślę, że rozmowa, rozmowa się odbyła tutaj dwóch panów, ale rozumiem frustrację Garnacho. Przyznam się, że sam byłem tym sfrustrowany i to nie chodziło tylko o to, że schodzi Garnacho, tylko po prostu ja uważam, że ta decyzja nie była najrozsądniejsza. Atuty Garnacho znamy, atuty Hojlunda niestety też poznaliśmy w ostatnich dniach, no i moim zdaniem można było lepiej tutaj zarządzić, ale okej, mamy dwa jeden, wchodzi obrońca, próbujemy utrzymać ten wynik jako tako, próbujemy być w grze, niestety dostajemy głupią bramkę, absolutnie taką za darmo praktycznie, bo kopnięty przez Philogena taki farfocel i Delap sprytnie się tam zachował wobec Andre Onany, którego ja w pierwszej chwili absolutnie go obwiniałem za to wszystko, bo uważam, że on mógł zrobić więcej, żeby to powstrzymać, że on naprawdę mógł zachować się lepiej, ale no, wie, ja mam, on na pewno myślał, że Delap dotknie tej piłki i był po prostu gotowy na jakąś silną interwencję. No niestety farfocel po prostu przeleciał obok niego i mamy dwa dwa przed samym końcem pierwszej połowy i to stawia nas w bardzo ciężkiej sytuacji i trzeba sobie to uświadomić. My schodzimy na przerwę z takimi myślami, że mamy jednego człowieka mniej i dostaliśmy właśnie bramę do szatni na remis. I jakie są myśli w głowach piłkarzy? Jest źle. Ale widać było, że oni wyszli naładowani w drugiej połowie, że oni chcieli coś od razu zrobić. Bo my ruszyliśmy na to Ipswich, nie daliśmy się im zepchnąć i mamy tego efekt. Kolejny rzut rożny, dośrodkowanie i nasz bohater po prostu ostatnich akcji, Harry Maguire, który nie dość, że naprawdę solidnie w obronie, to jeszcze daje nam prowadzenie na trzy dwa w momencie, kiedy jest nas mniej. I wtedy jak najbardziej zrozumiała jest decyzja że my się zaczynamy bronić. No bo nie ma co iść na wymianę. Bo pra- mimo że to jest Ipswich, oni nie są jacyś niesamowici, ale byłoby ciężko iść w nimi taką wymianę ciosów, prawdopodobnie byśmy to przerżnęli. Ale tak, mamy bezpieczny wynik, możemy zacząć się bronić. I tu trzeba docenić chłopaków naprawdę za poświęcenie, za to, ile zdrowia oni włożyli, bo przyjrzyjcie się, jak zmęczeni oni byli, jak oni się już podpierali pod koniec tego meczu. Jak naprawdę widać było, że nam potrzeba jest świeżej krwi, ale nie było tego. Ja mam wrażenie, że Amorim trochę się bał zmieniać, żeby nie popełnić błędu, żeby nie zmienić czegoś, co dobrze działa w tej obronie, żeby ktoś coś popsuł. Bo wszyscy tam walczyli, wszyscy pracowali, wszyscy wracali. Jak trzeba było, nawet próbowaliśmy kontrować, gdzie Bruno poszedł z taką piłką, gdzie dostał od Casemiro, który już pojawił się na boisku w międzyczasie, taką piłkę na zapalenie płuc i poszedł tam mocno skrzydłem. I tutaj w takiej sytuacji widzicie, prawdopodobnie byłby Garnacho. I on z jego szybkością, jeżeli by się udało to dobrze opanować, prawdopodobnie jechałby jeden na jeden, może tam miałby jednego obrońcę przed sobą, który by mu w miarę asystował. Bruno idzie, niestety nie udało się nic z tego wykorzystać. I takie... Ja czułem, że chłopaki naprawdę robią wszystko, żeby dowieść ten wynik, żeby utrzymać to prowadzenie i szczerze ja jestem z tego zadowolony. Ja nie mam zamiaru ich krytykować, nie będę ich za to osądzał, bo moim zdaniem się postarali. I my, patrząc na to, na jakim poziomie jest obecnie drużyna Manchester United, musimy zdawać sobie sprawę, że takie mecze będą się zdarzać, ale po walce, jeżeli oni zawalczą i pokażą zaangażowanie, to trzeba przyklasnąć temu, trzeba im pogratulować i podziękować, bo włożyli całe serducho w ten mecz. Jestem o tym święcie przekonany. I naprawdę zluzujmy trochę z oczekiwaniami wobec nich. Tak jak mówię, o mistrzostwo już nie walczymy, już nie mamy matematycznych szans, także możemy im trochę to odkręcić tą śrubę, którą im piłujemy i zacząć sobie myśleć, że doceńmy tą drużynę nawet za takie małe zwycięstwa. Ja nie uważam, że to jest małe zwycięstwo. Ja uważam, że to jest pełnoprawne, porządne zwycięstwo. Z drużyną, która walczy o byt ligowy, czyli robi wszystko, żeby się utrzymać, a my stawiliśmy im czoła, mając przez całą drugą połowę jednego gościa mniej. I Dorgu teraz będzie pauzował trzy mecze zawieszenia, także niestety wracamy do obstawy Mazraoui i Dalot na wahadłach, a wiemy, że to nie bardzo działa, także bardzo szkoda. No ale niestety, jest co jest. Czeka nas teraz F A Cup, czekają, czeka nas mecz chyba w Lidze Europy, o ile się nie mylę. No i w następny weekend starcie Oczywiście w następny, następny, wiecie, starcie z Arsenalem hitowe na Old Trafford, także dzieje się, jest przed nami kilka wyzwań, ale ja jestem zadowolony z tego meczu. Ja jestem naprawdę zadowolony, bo uważam, że jakbyśmy grali do końca w jedenastu, to ten mecz wyglądałby inaczej. My byśmy to w pełni kontrolowali. My potrafiliśmy spokojnie powstrzymać Delapa, wszystkich. Naprawdę bez większych problemów nasi obrońcy sobie z tym radzili. Oczywiście środek pola była nadal ogromna dziura i tak dalej. Były błędy indywidualne, były niezrozumienia, tak jakby to, gdzie Højlund dostaje piłkę w polu karnym, przepuszcza ją, a za nim nikogo nie ma. Także oni nadal się gubią w tym wszystkim, ale są zalążki takich mocnych pozytywów, tak jakby chociażby ta współpraca Dorgu, Yoro i Garnacho. Naprawdę uważam, że jest na czym tutaj budować coś fajnego w przyszłości. Bruno Fernandes, który nam pomaga mocno tymi stałymi fragmentami gry. Naprawdę uważam, że trzeba podziękować im za ten mecz i tak jak mówię, nie grillujmy ich za mocno, bo powalczyli w dziesięciu, zostawili naprawdę zdrowie na tym boisku, zdobyli trzy punkty. Everton tylko zremisował, więc przeskoczyliśmy ich w tabeli, jesteśmy na czternastym miejscu, także wiecie, idziemy po wicemistrzostwo. Dajcie znać, jak wam to się podobało, podyskutujmy oczywiście o tym, a na teraz to by było na tyle. Do usłyszenia wkrótce. Cześć!